Dzień dobry, Paweł Gołembiewski z tej strony, Akademia Negocjacji Nieruchomości i Biznesu. Wywiady w nieruchomościach tym razem, a z nami jest niezwykły gość Radosław Owczarek. Radka obserwuję już od długiego czasu i jest bardzo ciekawą osobą, która robi w nieruchomościach tak dużo różnych rzeczy, że ciężko za tym nadążyć, nawet obserwując go uważnie. Zaprosiłem dzisiaj Radka, żeby porozmawiać o sytuacji na rynku nieruchomości, ale także o budowaniu biznesu, czyli dzisiejszy odcinek będzie interesujący zarówno dla inwestorów w nieruchomości, tych osób, które obracają się na tym rynku, ale także dla przedsiębiorców. Wywiady napędza Akademia Negocjacji. Najlepsze książki z negocjacji, kursy online i szkolenia stacjonarne oraz w internecie. Negocjator Warszawa, czyli negocjacje na zlecenie. Pomagamy w sprzedaży i zakupie firm, nieruchomości, w negocjowaniu wartościowych kontraktów. Dzień dobry, Radku.
Witam serdecznie moich słuchaczy, witam Ciebie.
Na pewno wolałbyś przedstawić się swoimi słowami, chociażby na tak szerokie spektrum rzeczy, którymi się zajmujesz, także po prostu zapraszam cię, dopowiedz to słowo, które chciałbyś, żeby słuchacze na przykład z mojej społeczności poznali ciebie bliżej.
Jeszcze raz serdecznie witam, nazywam się Radek Owczarek, w nieruchomościach, w branży nieruchomości jestem od 2012 roku. No i od tamtego czasu faktycznie dużo się wydarzyło, wiele firm otworzyłem, niektóre upadły, niektóre rozwijam. Mam swoje spostrzeżenia na ten temat, na temat budowania firmy, działań marketingowych i różnych innych w nieruchomościach i chętnie się tutaj z Wami podzielę.
Powiedz jeszcze proszę, tak żebyśmy mieli taki zakres patrzenia, jeżeli chodzi o to spektrum tego, czym się zajmujesz na dzień dzisiejszy, to w szczególności co byś wymienił?
To tak szybciutko. Zaczynałem w 2012 roku u własnego biura nieruchomości, później w 2014 na dużą skalę zacząłem zajmować się podnajmem, następnie 2016 zarządzanie najmem i administrowanie nieruchomościami, następnie mieszkania inwestycyjne zwane gotowcami inwestycyjnymi. Wtedy nikt na to tak nie mówił jeszcze, gotowce inwestycyjne. Następnie 4 lata później, po odpaleniu w ogóle biznesu, no to zacząłem jakby dzielić się tą wiedzą, czyli kursy, szkolenia, warsztaty. Później kwatery pracownicze, później pakiety mieszkań od dewelopera, grupowe zakupy takich pakietów, następnie biznes deweloperski, który do dzisiaj mocno rozwijam i ostatnie moje takie biznesowe dziecko to jest biuro nieruchomości, aktualnie nazywa się to Kancelaria Palestra i te projekty, w sumie wszystkie projekty nadal rozwijamy.
Super, widzę po prostu, że budujesz holding, tak jak zresztą napisy tutaj za tobą wskazują i tak jak wynika z rozmów, które już prowadziliśmy. Jestem bardzo ciekaw twojej oceny rynku, dlatego że masz bardzo szerokie patrzenie na różne jego zakresy. Powiedz proszę, jak wygląda obecnie sytuacja na rynku mieszkaniowym według twoich obserwacji? Jak wygląda popyt, w którą stronę w ogóle zmierzamy?
Już pod koniec tamtego roku popyt spadł, rynek, jak ja to nazywam, rynek wyhamował.
I nie mówimy tu tylko o rynku mieszkań, które są sprzedawane, rynku wtórnym i pierwotnym, ale również o rynku wynajmu, więc widzimy to, bo prowadzę firmę zarządzającą najmem, która wynajmuje setki pokoi, że ciężej teraz jest wynająć pokój, dłużej trzeba poczekać na tego najemcę. Do tego dochodzi jeszcze okres roku, czyli grudzień to jest taki miesiąc, gdzie kiepsko się wynajmują pokoje i mieszkania, dlatego że no, wiesz, no, ludzie myślą o Sylwestrze, o świętach, o prezentach, natomiast styczeń zawsze w handlu był słaby. Może nie we wszystkich branżach, ale tak się zwykło mówić, że ten styczeń to jest taka stagnacja, ludzie jeszcze śpią, biznesy gdzieś tam są jakby wygaszone czy zwolniły tempo. Natomiast aktualnie to wygląda tak, że na przykład widzimy to, ten trend się utrzymuje, że mieszkania się dłużej sprzedają i pokoje się nadal długo wynajmują, czyli trzeba poczekać dłużej na tego kupującego lub na tego najemcę. No więc to takie moje spostrzeżenia są. A w roku 2025 ogólnie ja przewiduję, no pewnie nie tylko ja, pewnie większość osób, że ten rynek mieszkaniowy będzie zmierzał w kierunku, powiedzmy sobie, takiej zwiększonej stabilizacji.
Mhm.
Tak ja to widzę. A jeśli ktoś mnie zapyta o czy ceny wzrosną, czy spadną, no to bardziej mówię, bardziej będzie się to stabilizować. Nie ma co się spodziewać spadków cen. To jest moim zdaniem mało możliwe. Natomiast wiadomo, że nigdy nie mów nigdy, ale faktycznie mam takie spostrzeżenia i tak przeczuwam, że te ceny nie będą spadać. Natomiast tempo, one mogą właśnie nieznacznie wzrastać, natomiast tempo ich wzrostu może być zbliżone do, powiedzmy sobie, do inflacji lub może troszkę niższe, tak bym to widział.
Mhm. A wiesz, jesteś deweloperem, kontraktujesz długoterminowo. No, zajmujesz się takimi rzeczami, że twój ogląd, jeżeli chodzi o ceny, jest, można powiedzieć, podstawą biznesu. I teraz dopytując cię w szczegółach, dlaczego uważasz, że nie ma szansy w ogóle na spadek cen? Jak to jest w twoich oczach?
No spójrzmy na ceny wytworzenia, tak, no wszystko, absolutnie wszystko dookoła drożeje. I w tych biznesach, które ja aktualnie prowadzę, nawet jeśli chodzi o spółdzielnie mieszkaniowe, tam koszty nie maleją, tam jest co chwilę podwyżka. I to nie tylko w tej branży, no tak naprawdę jakim cudem mogą spaść ceny mieszkań, skoro wszystko idzie do góry. Jakby koszt wytworzenia mieszkań cały czas wzrasta, energia wzrasta i to teraz jeszcze będą większe wzrosty energii elektrycznej. No płaca minimalna, no generalnie wszystko dookoła, absolutnie wszystko, jedzenie, więc to jest moim zdaniem powiązane i skutkiem tego będzie wzrost cen mieszkań. No więc tak to widzę.
Mhm. Twoje spostrzeżenia są bardzo zbieżne z moimi. Też patrzę między innymi na dodruk, który wcale nie maleje.
No właśnie.
No i chociażby to już będzie wpływało na to, że tutaj jesteśmy w coraz trudniejszej sytuacji. No, powiedz mi proszę, jakie są skutki wysokości aktualnych stóp procentowych? Jak na to patrzysz?
Skutki aktualnych stóp procentowych. No więc te skutki mają bezpośredni wpływ na to, że rynek właśnie wyhamował, tak? No bo pożyczanie stało się droższe, pożyczanie pieniędzy i w ten sposób no, kontrahenci są zniechęceni, tak, do dokonywania jakichś większych zakupów. Firmy na przykład niechętniej zatrudniają pracowników, no bo koszty utrzymania pracownika wzrastają. I też zauważyłem, że inwestowanie no już nie jest, jakby to powiedzieć, inwestorzy bardziej się zastanawiają, tak, już niechętnie inwestują, może gdzieś tam bardziej są ostrożni, czekają na rozwój wydarzeń. No i te skutki tych trendów mogą po prostu złagodzić też presję cenową w przyszłości, ale na to trzeba będzie poczekać, bo to jest jakby gra długoterminowa, więc jakby jak coś jest rozpędzone siłą pędu, no to wyhamowanie tego zajmuje więcej czasu, prawda?
Dokładnie, a poza tym na rosnącym rynku trochę łatwiej jest, powiedzmy, nazwijmy to, inwestować, tak? W nieruchomości to się przekłada i ceny, wartość nieruchomości rośnie i tak dalej, a w sytuacji, kiedy cały rynek trochę się zatrzymuje, ceny też nieco stopują, a przynajmniej nie rosną, no o wiele trudniej jest już być inwestorem w tej sytuacji, tak?
Tak.
I te umiejętności chociażby liczenia mają coraz większe znaczenie. Jak patrzysz na możliwość takiego ożywienia? Które czynniki by wpłynęły na to, że ożywienie może nastąpić w jakiejś tam przestrzeni, powiedzmy, miesięcy czy może najbliższego roku?
No tak jak obserwuję to z mojej perspektywy, bo wiesz, punkt widzenia zależy od punktu siedzenia, ale generalnie popyt na nieruchomości jest uwarunkowany wieloma czynnikami, to tak nie można zero-jedynkowo powiedzieć. To jest więcej czynników i zjawisk gospodarczych i społecznych nawet, takich jak na przykład wzrost dochodów, tak, no, jakieś procesy migracyjne, no, demografia, to wszystko ma na wpływ, to są zjawiska, które oddziałują na sytuację na rynku nieruchomości. Dodatkowo sam system finansowy, no myślę, że przede wszystkim ten system finansowy, on może działać prorozwojowo, tak bym to nazwał, albo prowadzić do stagnacji, którą właśnie mamy teraz, tak? No bo wiadomo, programy rządowe, które były, one mocno rozgrzały rynek, rozpędziły, a teraz widzimy, że programy zostały wstrzymane i teraz się okazało jeszcze, że nie będzie kolejnego, tak? Albo nie wiadomo, no to tak naprawdę jest sytuacja przynajmniej klarowna, przynajmniej stało się jasne, że ludzie nie mają co czekać na jakieś programy, przynajmniej na teraz nie ma nic takiego, więc te rządowe programy mieszkaniowe, które były kiedyś, nie wiem czy pamiętasz, Rodzina na swoim, Mieszkanie dla młodych, w skrócie MDM, ja pamiętam dobrze te czasy i jak to nakręciło to wszystko.
Pamiętam jak najbardziej.
I Bezpieczny Kredyt 2.0, więc inne jakieś powiedzmy sobie Właśnie te rządowe takie bonusy, tak, dotacje na przykład dla budujących czy remontujących dom, różne po prostu jakieś dofinansowania, to wszystko powoduje, że no, ja pamiętam jak w tamtym roku to i w poprzednich latach, no to te programy powodowały, że wszystko szło absolutnie na pniu. Ja sam, jak jestem fliperem też między innymi, no to sprzedawałem mieszkanie, to wystawiałem do internetu mieszkanie, godzinę później już miałem kupca. Inna sytuacja, wystawiłem 24 godziny później miałem kupca, więc wszystko absolutnie szło na pniu, no bo stopy procentowe były niskie, ludzie mieli wysoką zdolność, więc po prostu absolutnie wszystko, plus inwestorzy nie zastanawiali się tak długo jak dzisiaj. Wiadomo, króluje zawsze gotówka, natomiast widzę dzisiaj, że już no trochę to inaczej wygląda, tak? Więc te programy rządowe, one mocno, mocno stymulują. Nie jest to jakieś, nie powiedziałem teraz nic nowego, tak? No to każdy wie, ale generalnie tak to widzę, że jakieś programy, które teraz mogą wejść, no to mogą to, pewnie tak będzie, że znowu to ożywią, natomiast na chwilę obecną jest, powiedzmy sobie, wyhamowanie tego rynku, ale może to i dobrze, bo rynek jest normalny teraz, tak on wygląda, czyli mieszkania sprzedają się 2-3 miesiące, a nie w godzinę. To było nienormalne. Ludzie się przyzwyczaili do tego, że to było, że mieszkania schodziły bardzo szybko, że wszystko się wynajmowało i sprzedawało na pniu za każdą cenę. To samo działo się w wynajmie pokoi. My tak naprawdę byliśmy w takiej chwili, że absolutnie mogliśmy bardzo te ceny podbijać w górę, cenę wynajmu pokoju za miesiąc i absolutnie nie było dyskusji. Natomiast teraz widzimy, że jest mocno inaczej. No więc to, co było kiedyś, było nienormalne, bo to było napompowane. Teraz, jak nie ma tych programów rządowych, wszystko jakby wraca do normalności i mieszkania w końcu sprzedają się tak, jak kiedyś się sprzedawały. Tak się, to jest normalny rynek, to jest jakby, on jest teraz w swoim, powiedzmy sobie, takim normalnym stadium, normalnie tak bym to nazwał, tak? No i więc, no tak to widzę.
A tu poruszyliśmy całą masę ciekawych tematów, które możemy pogłębiać i za chwilę przejdziemy w tam drugiej części do inwestowania w nieruchomości oraz w trzeciej części wprowadzenie biznesu. Natomiast jeszcze bym się chciał skupić tutaj na tej sytuacji, bo też obserwuję bardzo uważnie tę sytuację na rynku i to, co ty określasz, że rynek się normalizuje, to rzeczywiście można w ten sposób na to spojrzeć. Jesteśmy przyzwyczajeni przez ostatnie lata do tego, że na przykład był rynek sprzedającego czy wynajmującego, a tutaj sytuacja zgoła się trochę zmienia i nawet w Akademii Negocjacji, gdzie świadczymy usługę negocjacji na zlecenie, mamy po prostu całą masę, w każdym tygodniu co najmniej parę zapytań o pomoc w negocjacjach nieruchomości, dlatego że w dzisiejszym momencie, w dzisiejszym czasie tego typu wsparcie jest jak najbardziej na miejscu, bo jest coraz bardziej rynek kupującego. No, jest to taka trochę przepaść pomiędzy tym, co się działo na przykład na początku następnego roku, a w tym roku. Moje następne pytanie jest takie, bo masz ogląd na parę różnych zakresów z dziedziny nieruchomości i musisz obserwować i robić pewne założenia w każdej z tych dziedzin, co będzie miało sens i tak dalej. Oczywiście masz swoje doświadczenie, jakieś wypracowane sposoby, ale tym niemniej przedsiębiorca zawsze może być trochę zaskoczony. Czy były jakieś takie rynkowe trendy, które cię zaskoczyły w ostatnim czasie?
Tak, mocno mnie zaskoczyło to, że ludzie, którzy handlują działkami, do działki w cenie zaczęli proponować projekt budowlany i pozwolenie na budowę. Mówię, to mi tak trochę po prostu otworzyło oczy i mocno mnie to zdziwiło, że po prostu są takie, powiedzmy sobie, bonusy, chwyty, takie dodatki, tak?
Mhm.
No bo mamy takie czasy właśnie, więc to mnie tak mocno zdziwiło.
Mhm.
Deweloperzy ponownie, bo to jest cykliczne, tak? Ja pamiętam takie w 2019, 2020, no były, to się powtarza, tak?
Mhm.
Że deweloperzy, powiedzmy sobie, są takie okresy, że absolutnie nie chcą iść na jakieś ustępstwa, bo dobrze im sprzedaż idzie. A teraz znowu, może to mnie tak bardzo nie zaskoczyło, ale zauważyłem to, że warunki 10-90, 20-80, jakieś tam cesje, polubowne rozwiązanie umowy, to znowu jest.
Mhm.
Deweloperzy są znowu bardzo ugodowi, ale to bardzo ugodowi, do tego stopnia, że no dodają wszelkiego rodzaju różne bonusy, gratisy. Sami do nas deweloperzy z Dolnego Śląska dzwonią, nawet z Warszawy, żeby po prostu zaproponować nam zakup, bo wiedzą, czym się zajmujemy, że zbieramy inwestorów, że mamy różne, powiedzmy sobie, takie grupy zakupowe i jako grupa zakupowa możemy dużo więcej i proponują nam całkowicie inne warunki, więc zdziwiła mnie ilość tych telefonów, bo ostatnim razem, jak była taka sytuacja, no to owszem, mieliśmy telefony do firmy i do mnie bezpośrednio, ale teraz jest to 3 razy więcej.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jakby to zauważyłem, że jest 3 razy więcej telefonów, 3 razy więcej propozycji i te bonusy są jeszcze więcej, jeszcze bardziej, powiedzmy sobie, kreatywne, tak bym to nazwał.
Mhm.
Co jeszcze? To już weszło w tamtym roku, tak naprawdę już trochę dawniej, ale widzę to, jak to się pogłębia teraz, że flipy na brudno to już w ogóle nie działa, przynajmniej u mnie.
Mhm.
Klienci wszystko chcą na teraz, już gotowe w tej chwili, nie chcą po prostu gdzieś tam kupować mieszkań, które są do remontu, oni chcą wszystko pod klucz, absolutnie gotowe do zamieszkania lokale. Co jeszcze? No właśnie tak jak powiedziałem przedtem, że inwestorzy, którzy mają cash, gdzie zawsze właśnie cash is the king, tak, zawsze, zawsze było i oni wygrywali, no to zauważyłem, że dłużej czekają na rozwój wydarzeń, mimo iż właśnie mają tą gotówkę. Każdą złotówkę oglądają z dwóch stron, bardziej dokładnie jeszcze niż kiedyś. Każdą inwestycję, nawet od nas propozycje, które dostają, no bardziej analizują, bardziej wnikliwie, zastanawiają się dłużej, to dłużej trwa, mają jakieś przemyślenia, więcej pytań z ich strony jest, bardziej oceniają ten potencjał wzrostu wartości w czasie. No cashflow to cashflow, zawsze się na to patrzyło, no ale generalnie zauważyłem właśnie, że no, mimo że mają tą gotówkę, to boją się tak jakby ją wydawać, bo czekają, co się będzie dziać na rynku nieruchomości. To jest kolejna rzecz, którą zauważyłem. No i coś, co no po prostu jest to dla mnie nie do wiary, to też już weszło w tamtym roku, ale teraz to się bardzo nasila, że po prostu no to ma związek bezpośredni z tym, że no mieszkania się bardzo wolno sprzedają teraz i deweloperzy niektórzy odnotowali miażdżące, drastyczne spadki sprzedaży w całej Polsce. I zauważyłem, że na przykład niektórzy deweloperzy, tak jak we Wrocławiu, no poszli całkowicie w wynajem. Wykańczają te mieszkania, tworzą własne spółki, córki, które zarządzają tym najmem i część mieszkań w ogóle nie sprzedają, tylko przekazali sobie, jakby zostawili sobie do wynajmu i wykańczają mieszkania pod klucz. I to teraz właśnie w tym roku i w końcówka tamtego roku zaczęło nabierać to no, takiego znaczenia jak nigdy wcześniej. Mało tego, już w tamtym roku widziałem propozycję deweloperów wrocławskich, że gwarantują czynsz, gwarancja czynszu najmu. Czyli wykańczają ci mieszkanie, wynajmują i od razu gwarantują na umowie pewną rentowność. No to to już dało mi to do myślenia. My to robimy od 2014 roku, tak, tylko że na mniejszą skalę dużą, a jak to robi już deweloper, czyli oni też zaczęli upatrywać w tym jakiś po prostu kąsek. Natomiast moim zdaniem no trochę ich sytuacja tego zmusiła. Ta, która jest teraz i ta sytuacja, która już pod koniec tamtego roku była. No i teraz widzimy jakby tego skutki.
A co widzisz, powiedz mi, w najbliższym miesiącu, 2 miesiącach, 3 miesiącach? Rozmawiamy na samym początku lutego 2025 roku. Jak uważasz, co może się wydarzyć w ciągu tam najbliższych 3 miesięcy?
Wiesz co, nic odkrywczego nie powiem, że ta stabilizacja moim zdaniem, tak jak powiedziałem na początku, że ona się chyba będzie stabilizować, unormowanie się tego rynku, wynajmu, bo to mówimy też o wynajmie, tak, nie tylko sprzedaż, czyli nie sprzedaż kupno, tylko właśnie najem, wynajem.
Tak.
I tutaj jeszcze rozwój na właśnie wynajem mieszkań całych, ale również pokoi, dlatego że my wynajmujemy na pokoje najczęściej, chociaż mamy dużo też jakby takich, gdzie wynajmujemy całe mieszkania. Natomiast no widzisz, to jest też ciekawe, że nawet studenci, nie, Jakby no też bardziej się zastanawiają, tak. Nie ma takiego szału tak naprawdę. Natomiast no też mówię, z drugiej strony to jest taki martwy okres też w roku, tak? To jest taki okres, gdzie po prostu no, ten wynajem, przynajmniej studencki, jest, jakby to powiedzieć, no dłużej trzeba poczekać, bo my ogólnie mamy umowy roczne, w związku z czym u nas wszystko leci siłą pędu, więc jeżeli wynajmiemy pokój na przykład 1 września, to cały rok jest wynajęte. Więc teoretycznie nas ten problem nie dotyczy. Ja mówię o sytuacji takiej, kiedy wchodzą nowe pokoje albo nowe mieszkania na rynek, na przykład szykujemy nowy gotowiec inwestycyjny i niestety na przykład wypuszczamy pokoje w grudniu czy w styczniu, no to musimy zejść z cen mocno, żeby w ogóle wynająć się i żeby się dokulać do na przykład do końca lipca, albo do końca sierpnia, albo do końca września, bo takie mamy umowy. No to ma związek z tym, że jak mamy kilkaset pokoi, to nie możemy wszystkich umów mieć na przykład do końca jednego miesiąca, tylko musimy to rozbić na 3 miesiące. Wiesz co? I nawet tak z punktu widzenia zarządców najmu i pośredników, i deweloperów, ale i fliperów też, myślę sobie, że ten rynek się już zaczął profesjonalizować. Myślę, że słabe ogniwa, słabi zarządcy, słabi fliperzy, czy osoby, które tworzą produkty słabej jakości, czy niższej po prostu, no będą odpadać, tak? Pozostaną firmy, które się najbardziej rozwiną, które się najbardziej przyłożą do jakości, które się będą faktycznie profesjonalizować. No i myślę sobie, że ten jest jakby konieczny i wzrost jakości, czyli te firmy, które zostaną i ci gracze tego rynku będą po prostu zmuszeni podnosić jakość, będą musieli pracować nad jakością, nad jakością wykończeń, standardu, wyposażenia, obsługi klienta i wszystkiego, co powoduje, że po prostu no, jesteś profesjonalną firmą, która po prostu robi rzetelną robotę. My na przykład od jakiegoś czasu rozwijamy concierge na rynku nieruchomości. To polega na tym, że po prostu absolutnie ktokolwiek do nas nie przyjdzie, czy zwykły potencjalny Kowalski z ulicy, czy przyjdzie do nas zaprawiony w boju inwestor, doświadczony, zawodowy inwestor, my go po prostu obsłużymy. Jesteśmy w stanie zaproponować mu usługę od A do Z, cały concierge, niezależnie od tego, na którym etapie inwestowania czy życia on jest i niezależnie od tego, czego on będzie wymagać. Tą usługę concierge rozwijamy i dlaczego? Bo tego po prostu wymaga rynek teraz.
Mhm.
Nie? Tak to widzę. I my mocno tą usługę rozwijamy. No i myślę, że poszliśmy, trochę wyprzedziliśmy trendy, gdzie tą usługę zaczęliśmy już rozwijać jakiś czas temu i teraz właśnie ona ma znaczenie. Właśnie teraz możemy pomału zaczynać odcinać od tego kupony, no bo mamy taki rynek, jak właśnie teraz jest, że po prostu no, trzeba się profesjonalizować, trzeba być jeszcze bardziej rzetelnym, trzeba czymś się wykazać nieszablonowym, niestandardowym, nieschematycznym, trzeba myśleć bardziej out of the box. No i myślę, że to są takie moje spostrzeżenia, że to będzie miało główną rolę teraz w tym roku.
Ale to też potwierdzam twoje obserwacje. Ja to trochę postrzegam tak jak ze spekulacją. W momencie, kiedy cały rynek rośnie, dosyć łatwo jest zajmować się danym tematem. Jest po prostu przypływ i widać, że tematy inwestowania w nieruchomości czy zarabiania na nieruchomościach pojawiają się w rozmowach nawet tutaj z aptekarzami, taksówkarzami i tak dalej, nie ujmując oczywiście nikomu. A w momencie, kiedy jest odpływ, to zostają tylko ci, którzy rzeczywiście sobie potrafią poradzić i mają te procedury, struktury i tak dalej i są profesjonalnymi graczami. Tymczasem kończąc część pierwszą naszego wywiadu, zapraszam na część drugą o inwestowaniu w nieruchomości. Tutaj skończyliśmy prognozę dla tego rynku i dziękuję bardzo za wysłuchanie, a serdecznie zapraszam do części drugiej, jak inwestować w nieruchomości w Polsce w 2025 roku.